To co robią? Zaniedbują. Odrzucają co? Tą łaskę, którą otrzymali za darmo. Rozumiecie? Macie na wszystko odpowiedź. Wszystko można, moi drodzy, znaleźć w tym katechizmie. Dlatego macie już kolejną odpowiedź, czy rodzice dzieci mają obowiązek przekazywać naukę katolicką. Oczywiście, że mają, bo wtedy jest grzech zaniedbania. Odrzuca się łaskę, którą dostałeś za darmo od Pana Boga i twoje dzieci też otrzymały łaskę od Pana Boga za darmo, po prostu za nic. Od kogo zatem mamy się uczyć nauki katolickiej, nauki chrześcijańskiej? Nauki chrześcijańskiej mamy się uczyć od kogo? Świętego Kościoła katolickiego. Dlaczego? Ano właśnie dlatego, bo mamy tam odpowiedź wcześniej, bo ten jedyny Kościół Święty Katolicki co nam daje? Chrzest. Co nam daje? To, że wierzymy. Co dalej nam daje? Że naukę nam przekazuje i co? Że jesteśmy posłuszni, że jest forma posłuszeństwa wobec Kościoła, wobec pasterzy. Dlatego to Kościół katolicki i od niego trzeba się uczyć. A nie gdzieś tam w zborach, a nie gdzieś tam w sektach, nie gdzieś tam, nie wiem, w jakichś wspólnotach, bo tam się nie nauczysz. W wspólnotach typu modernistycznego nie nauczysz się tych podstaw. Nie nauczysz się, bo tam tego nie ma. Tam tylko otworzą Biblię i już ala, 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 i się modlą, nie? I tyle. Tam nie ma takiego przekazu. W jaki sposób zdobywamy pewność, że nauka chrześcijańska, której uczymy się od Świętego Kościoła katolickiego, jest rzeczywiście prawdziwa? O! Nie wysyłać mi proszę tutaj na tutaj wiadomości, moi drodzy, bo mnie tutaj zatrzymuje, bo wysyłacie mi tam jakieś prywatne wiadomości podczas live'a i potem mi tu się ekran wyłącza. Moja droga Aleksandra, ja nie mogę teraz odpowiadać na takie pytanie, dlatego że chcę się skupić, wybacz, chcę się skupić na tematyce tego live'a, tak? Jeżeli masz jakieś pytania, to zachęcam, ażeby na przykład napisać treść tego pytania na mojej stronie, bo jest podpięte pod mój content, albo napisać po prostu jakiegoś maila, albo wiadomość prywatną, dobrze? Bo ja nie chcę wychodzić poza poszczególną tą tematykę, żeby potem gdzieś się nie zagubić. Moi drodzy, właśnie, skąd ta pewność, że tylko w Kościele katolickim ta nauka jest prawdziwa? Skąd ta pewność? I popatrzcie, będziemy, bo dużo ludzi też wam zadaje. A dlaczego Kościołowi mamy wierzyć? A dlaczego tam tylko w tym kościele waszym katolickim jest tylko prawda? I od razu odpowiadasz. Pewność o tym, że nauka chrześcijańska, której uczymy się od Świętego Kościoła katolickiego, jest rzeczywiście prawdziwa, mamy dlatego, że Jezus Chrystus, boski autor tej nauki, nie człowiek jakiś, tylko sam Bóg, Jezus Chrystus, powierzył ją Kościołowi za pośrednictwem swoich apostołów. Chrystus Pan założył ten Kościół i uczynił go nieomylnym nauczycielem wszystkich ludzi, obiecując mu swą boską pomoc aż do końca czasów. Pyk, masz odpowiedź. Możesz inaczej to zawrzeć, tak, tą odpowiedź. Ale masz mniej więcej już taką jasność, jak możesz odpowiedzieć. Jak możesz odpowiedzieć poszczególnej osobie, która zada ci pytanie, a dlaczego mamy się uczyć od Kościoła? No bo Chrystus, jako Bóg, przekazał tą naukę swoją i powierzył ją apostołom swoim, uczniom swoim. I to właśnie w tym jedynym Jego Kościele może być tylko prawda. Bo ta prawda została przekazana przez Jezusa do apostołów. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Szczęść Boże, szczęść Boże. Wszystko można, tak jakby można to powiedzieć, znaleźć, moi drodzy. Czy są jakieś inne dowody na rzecz prawdziwości nauki chrześcijańskiej? Prawdziwość nauki chrześcijańskiej jest również potwierdzona za sprawą wyjątkowej świętości licznych jej wyznawców, w przeszłości i obecnie. Za sprawą bohaterskiego męstwa męczenników, za sprawą cudownego i szybkiego rozpowszechniania się tegoż Kościoła i tej nauki na całym świecie, bo przecież Chrystus powiedział: idźcie i nauczajcie. Idźcie i nauczajcie. A także za sprawą nienaruszonego zachowania tej nauki przez tak liczne wieki, ciągłych ataków różnego rodzaju, heretyków, herezji, które są w nią wymierzone.
I właśnie kwintesencją tego, że to jest jedyna prawdziwa nauka, jest sam fakt taki, że Kościół zazwyczaj, jak to się mówi, podczas soborów swoich, soborów Kościoła, odpowiadał na ataki herezji. Czyli stworzył takie, jakby to powiedzieć, kompendium odpowiedzi na te wszystkie zawarte ataki. Jakie są zasadnicze i najważniejsze części nauki katolickiej? Jakie? Są cztery, moi drodzy. I najważniejsze części nauki chrześcijańskiej. Wyznanie wiary, modlitwa pańska, przykazania i sakramenty święte. To są części zasadnicze nauki chrześcijańskiej. Wyznanie wiary, modlitwa pańska, przykazania i sakramenty. W tym zawiera się prawdziwość nauki chrześcijańskiej. Więc jeśli czegoś tam zabraknie, tak jak jest u protestancików albo u innych luteranów, anglikanów i tak dalej, nawet to samo przez się ich dyskwalifikuje od prawdy, że, moi drodzy, oni nie mają sakramentów świętych. Więc oni nie mogą mieć jedynej prawdy w sobie, bo nie mają sakramentów. Bo nie mają sakramentów. Skupimy się dobrze na modlitwie pańskiej, no może tam Ojcze Nasz odmawiają, ale też credo nie mają. Prawda? Nie jest takie credo. Jeśli mają, to jakieś takie pewnie jakieś takie wymyślone. Ale my mamy credo, my mamy wyznanie wiary 12 apostołów. W tym credo zawarte są prawdy. Oni tego nie mają. A jak mają, to jest po prostu to wyzute. Po prostu nijakie. Być może dobrze, być może tam jakoś przestrzegają przykazania Boże, ale brakuje im właśnie tych czterech zasadniczych, moi drodzy, prawdziwych części nauki chrześcijańskiej prawdziwej. No niestety taka jest prawda.
Czego nas uczy wyznanie wiary? To, co powiedziałem przed chwilą, wyznanie wiary uczy nas głównych prawd naszej świętej wiary. I protestanci, czy tam inni sekciarze,